Oto złota siódemka branży drogowej, czyli firmy rekomendowane przez portal T V Expo za innowacyjność i najwyższą jakość. Dla firmy Bilfinger Infrastrukturę w kategorii wykonawca za światowej klasy realizacje drogowe w Polsce. W kategorii maszyny budowlane firma Global za wprowadzanie na polski rynek nowoczesnej samozaładowczej betoniarki D B czterysta sześćdziesiąt marki Flori. Dla marki Sols w kategorii oświetlenie drogowe za hybrydowy system oświetlenia drogowego dostosowany do warunków klimatycznych Polski. W kategorii produkty dla transportu firma Fortis za najwyższej jakości ofertę zbiorników do przechowywania paliw i płynów eksploatacyjnych. Dla firmy Wimet w kategorii bezpieczeństwo drogowe za stworzenie i promowanie urządzeń chroniących życie uczestników ruchu drogowego. W kategorii surowce drogowe Olsztyńska Kopalnia Surowców Mineralnych za pewną i stabilną jakość od ponad czterdziestu lat. W kategorii wydarzenie branżowe dla Targów Kielce za stworzenie jedynej w Europie kompleksowej imprezy wystawienniczej dla drogowców. To była złota siódemka branży drogowej.